Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogmasie. Miałam dzień przerwy od nagrywania. Stwierdziłam, że poniedziałek sobie zrobię taki troszeczkę wolniejszy, żeby trochę się zresetować po weekendzie. Muzyczka mi się włączyła. Zaraz Ci, kochanie, włączę. I tak jakoś mi szybko w sumie zleciało. Odpoczęłam sobie trochę, zresetowałam się, pomontowałam wszystko, co miałam do zmontowania. Eee, także myślę, że nawet nie zauważyliście tego dnia przerwy, że nic nie nagrywałam. Nie, co tak kiwasz? Co tak kiwasz? Dzisiaj znowu jestem u małego królewicza. Właśnie wstał z drzemki. Tak. Eee, I pewnie przejdziemy się na jakiś szybki spacerek, bo dzisiaj tak dosyć pochmurno. Tak, ale trzeba się dotlenić. Prawda? Prawda. Co? Idziemy. Idziemy na spacer. Tak. Ty lubisz, nie? W wózku jeździć. Nie lubisz w wózku jeździć? Czy lubisz?
Nie.
Nie, nie lubisz. A zawsze mnie ciągniesz do wózka. Czy najpierw się pobawimy tutaj klockami, co? Tak, najpierw klockami się pobawimy. To lecimy się bawić. Też masz. Jest o dziwo ciepło, ale bardzo wieje. Bardzo, bardzo wieje. Więc tylko na szybki spacer i zaraz wracamy, nie? Chowam się chwilę w Rossmannie, po moje ulubione serum do włosów.
Totalnie zapomniałam o istnieniu budyniu. A kiedyś to była podstawa jesienno-zimowych wieczorów. Moja mama zawsze robiła budyń. Czekoladowy oczywiście, bo ja takie najbardziej lubiłam. E, I potem wychodziło mi uczulenie, bo mam uczulenie na czekoladę, na kakao bardziej. I teraz właśnie zapragnęłam takiego ciepłego, rozgrzewającego budyniu. Mm. Ale ten ananas jest dobry. Pycha. Kolejna akcja, jeszcze mam nierozgrzany głos. O, nie wiem, co jest z moim głosem, ale muszę biec po żelatynę. Muszę, <clears throat> muszę nagrać szybko przepis do pracy. I nie mam żelatyny. Będzie szybko, póki jest piękna pogoda. Dobrze, moi drodzy, sytuacja opanowana. Przepis zrobiony i się powiedzmy chłodzi, ale słuchajcie, jest tak zimno, że normalnie pięć minut i wszystko jest gotowe. To jest niesamowite. Zgrzałam się niesamowicie, mam golf na sobie, bo po prostu tylko wstałam z łóżka, ubrałam cokolwiek, co miałam pod ręką i pobiegłam do sklepu. Ale wszystko już jest ogarnięte. Jeszcze jestem w trakcie nagrywania, więc jeszcze chwilę. Jest ładne słońce, czyste niebo, w miarę czyste niebo, więc jest szansa, że będzie ładne światło. Ale obiecałam Wam, że pokażę, jak wyglądają na mnie te dresy z Vilgain, które sobie ostatnio zamówiłam. Eee, ja mówiłam to Wam chyba w niedzielę, dzisiaj mamy środę, ale mówię, w poniedziałek nie nagrywałam, we wtorek, czyli wczoraj, nagrałam dosłownie tylko dwie minuty, bo jak wróciłam z pracy, to się czułam źle, po prostu jakoś tak, nie wiem, już ogólnie nie jestem przeziębiona, ale czuję, że czułam takie jakieś wypalenie emocjonalne, ale czułam się ogólnie bardzo dobrze, naprawdę wczoraj miałam bardzo dobry dzień i tak dużo takiej dobrej energii w sobie miałam, więc to na plus. No ale też już było ciemno, ja mówię, dobra, poczekam do dzisiaj, Zamanifestowałam sobie ładną pogodę, więc pokażę wam od razu też te dresy. Mam też dosyć wysoko kadr ustawiony, bo mam tutaj Syfus Maximilus po prostu. <laughs> Taki bałagan dookoła, ale no ja jestem też w trakcie pakowania, bo dzisiaj mam taki zarąbany jeszcze dzień pod kątem pracy. Jutro, e, jutro też kończę się pakować i w piątek jadę do Warszawy. Z Warszawy później do Białegostoku i już ja tutaj nie wracam do Poznania i dopiero będę w Poznaniu nie wiem kiedy, po świętach. E, więc no, za, za, za co? <laughs> Zabiegany mam teraz bardzo czas, ale nic. Dobra, ubieram te dresy. W ogóle od czego zacznę? Zacznę może od hoodie, bo hoodie to jest życie. E, mam tutaj um, Heavy Brushed Hoodie, czyli to jest ta, którą mam, tą taką beżową, jak i tą taką bardziej śmietankową. Ona jest w odcieniu marshmallow. Ona jest taka bardziej, powiedzmy, dopasowana, a tą taką mega oversize też z kapturem, bo są właśnie z kapturem, to ona jest y, po prostu oversize, ta granatowa. A to jest ta klasyczna i ona jest w odcieniu chocolate chip, nowym, brązowym. O, jak widać, ja lubię bardzo, bardzo brązy. E, uu, jest ładna. I tym razem wzięłam sobie M-kę, bo wszystkie poprzednie mam S-ki, a stwierdziłam, że teraz sobie wezmę M-kę, żeby była taka troszeczkę bardziej workowata. No nie wiem, ja ogólnie lubię workowate rzeczy. Patrzcie. What? Patrzcie ten kolor. Przepiękny jest. I one są tak dobrze wykonane. Naprawdę, to są moje ulubione bluzy i odkąd ja je mam, a no nie wiem, kiedy pierwszą zamówiłam, jakoś w marcu chyba. Ja non stop w nich chodzę, non stop w nich chodzę. Boże, jaka ona jest piękna. Cieszę się, że zamówiłam M-kę, bo ten kaptur jest jeszcze większy. Mm. Więcej miejsca, żeby się schować przed całym światem. Super, więc zaraz ją przymierzę. No ten kolor jest prześliczny. Taka czekoladka, nawet w kamerze troszeczkę jaśniejsze się wydaje. I ten materiał jest taki fajny, mięsisty. Pod spodem jest taki polarek jakby, więc teraz na zimę jest naprawdę super. No mega, mega, mega. Nowość, czyli spodnie dresowe. Oni nie mieli wcześniej spodni dresowych. Bardzo chciałam, żeby były i proszę bardzo są. Ja mam odcień Storm. Wzięłam sobie eskę. Uuu, granatowy. Wiecie co? Jeszcze chyba czarne muszę sobie zamówić, tak teraz myślę. Bardzo ładne. Zobaczymy, jak będą leżeć. Też z tego fajnego, mięsistego materiału. I do tych spodni ogólnie do kompletu była bluza. To jest takim zameczkiem od góry. Ja mam właśnie taką czarną bluzę. To ona jest fajna, ale ja mam długie ręce i ona mi się albo skurczyła w praniu, albo mi znowu ręce <laughs> urosły. Bo teraz tutaj jest okej, ale tamta jest tak gdzieś dotąd. A ja nie lubię mieć za krótkich rękawów. O Jezus Maria, nienawidzę. Ja najlepiej lubię mieć takie obszerne, długie, żebym ja się topiła w tych wszystkich rzeczach. No ja uwielbiam takie rzeczy. Ale no, Dobra, spodnie spoko. I takie mają tutaj nogawki ściągane. Patrzcie, to ma sznurek od środka, mega. I coś i od środka też jest z tym polarkiem, tylko cieńszym tym razem. No fajnie wyglądają, takie naprawdę obszerne, więc mierzę i zobaczymy, co to będzie. Bluza mega super, naprawdę ma długie te rękawy. Widać, że to jest S K i ona ma ogólnie też inny krój, bo ona nie ma tego kroju takiego oversize, czyli że po prostu ma być naturalnie duża, tylko że po prostu jest to taka trochę na mnie przydużała bluza. Jest spoko, jest też dosyć długa. Czekajcie, trochę was tutaj obniżę. Może tak o. Jak widać, jest długa i ma duży kaptur do schowania się. Te spodnie dresowe, to są one takie dosyć duże. To jest S K i jak patrzyłam teraz na stronie, nawet nie ma X S, związałam sobie najciaśniej i są no takie dosyć workowate. No mają te kieszenie, co jest naprawdę plus, ale jakie milusie te kieszenie. No są takie, wiecie, fajne, porządne spodnie dresowe i mają dłuższe nogawki. Jeszcze bardziej was obniżę. Dłuższe nogawki, takie nawet marszczone. Także no. Może ten zestaw dres brązowy plus granatowy niezbyt pasuje, ale ogólnie jest ok. Będę sobie zamawiać czarne te dresy, bo w sumie nie mam żadnych czarnych dresów i szarą bluzę jeszcze. Więc zaraz też siadam i sobie zamówię. E, może jakieś zniżki jeszcze będą, zobaczę. E, także co? Dobra, ja idę dalej działać. Niby Shein, chińskie gówno, <laughs> ale kurde, ochroniło mój telefon. Spadł mi telefon ze statywu na podłogę. Tak.
Gets kick.
czternasta, mam swoją cynamonową kawusię. Jest przepyszna, jak zawsze. Kończąc tego vlogmasa, otworzymy sobie y, okienka, czyli szesnaście, siedemnaście i osiemnaście. A nie, już otwierałam szesnaście, to siedemnaście. siedemnaście. Boże, słuchajcie, już mi się myli. Masakrycznie mi się myli. siedemnaście mam tutaj. Push yourself because no one else will.
I wypadł. Ja jestem zdecydowanie za szybka i ja chcę robić wszystko szybko, sprawnie i potem wszystko leci mi z rąk. No ale cóż. Ten mój ulubiony baton to jest chyba najlepszy baton z Vilgain, jaki testowałam. To właśnie jest ten Double Trouble Milky Coconut. On smakuje jak połączenie Bounty z Milky Wayem. Spróbujcie, jest obłędny. Eee, było siedemnaście, to teraz osiemnaście. Tu jest też na dole. Jakiś baton? Nie. To są te znowu cupcake'i, ale te takie klasyczne z masłem orzechowym, czyli takie a la Reese's. Również są bardzo dobre, bo już kiedyś je jadłam. Dobra, czyli jednak tylko dwa okienka, nie wiem, co mi się pomyliło, że jednak więcej. Z takich aktualizacji, parę dni temu pokazywałam Wam, że zamówiłam sobie ten adapter, tę taką przejściówkę, żeby móc podłączyć y, myszkę, którą sobie zamówiłam i tutaj jest takie wejście U S B. Y, ja mam wejście C do laptopa, więc potrzebowałam coś, co mi to jakby ułatwi tą całą sprawę. Zamówiłam sobie y, coś takiego w Media Expert i słuchajcie, to nie działa. W sensie, no, moje U S B jest szersze niż to U S B. Nie wiem, o co chodzi, no ale dobra, to jest w ogóle, aha, bo to jest U S B A, a ja mam po prostu zwykłe U S B. I wczoraj z takiej po prostu czystej głupoty weszłam sobie do Kika i znalazłam przejściówkę za sześć złotych, przecenioną z dziesięciu. I czajcie, że pasuje. Pasuje i działa. Ja wczoraj jak to zobaczyłam, że to działa, to ja po prostu myślałam, że się popłaczę ze szczęścia. Naprawdę. Mam wrażenie, że w ostatnim czasie dużo rzeczy jakoś tak mi idzie pod górkę i wszystko <laughs> muszę robić kilka razy, albo nie wiem, po prostu jakiś opór mam zewnętrzny i no nie mogę. I z tą przejściówką było to samo, ale słuchajcie, no wczoraj jakiś mój szczęśliwy dzień był i się udało. I normalnie jestem przeszczęśliwa, patrzcie, jaki to mały pierdek taki, więc yy, leci mi też z rąk, więc teraz najważniejsze, żebym tego czasem nie zgubiła, ale przynajmniej myszka działa. Dobra, ja już tego vloga będę kończyć, ponieważ muszę go jeszcze złożyć i dzisiaj wstawić. Mam nadzieję, że mój internet da radę. Z, tak, bo nie chcę Was zostawiać bez filmu dzisiaj. E, ja się zabieram za kręcenie kolejnego vloga, ponieważ, słuchajcie, mam dzisiaj też sporo rzeczy do zrobienia, takich zmontowania, ale też chcę wyjść, e, pochodzić po sklepach, bo za pięć dni jest Wigilia, a ja nie mam ani jednego prezentu. Ani jednego. Nie mam czasu, kiedy tego ogarnąć i dzisiaj tak naprawdę jest ostatnia szansa, kiedy mogę to zrobić, więc ja się zabieram za ogarnianie, szykowanie i wychodzę na świąteczny shopping albo chociaż coś, nie wiem, cokolwiek, może coś mi się uda znaleźć, nawet nie mam pomysłu, co bym mogła y, pokupować. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie, a teraz życzę Wam miłego dzionka, miłego wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie i do jutra. Pa, pa.